I jednocześnie uruchomiliśmy procesy, które doprowadzają do tego, że węgiel będzie tańszy. Nie tylko dlatego, że będzie ta dopłata, tylko dlatego, że poprzez inne zabiegi zdołamy doprowadzić do stanu, w którym cena węgla będzie tak skonstruowana, iż można powiedzieć, no to jest pewna przenośnia, ten węgiel tani polski będzie pomieszany z tym węglem, ale nie fizycznie oczywiście, z tym węglem dużo droższym z importu i razem wziąwszy doprowadzimy do tego, że ci, którzy będą kupowali te 3 tony, to będą płacili w gruncie rzeczy no tyle mniej więcej co w przyszłym roku. No bo 1000 złotych dopłaty i około 2000 złotych węgiel, czyli wychodzi na to samo. I w ogóle ceny węgla, ceny paliw na skutek różnego rodzaju zabiegów, które zostały wykonane, będą cenami niższymi.